Balladę wrześniową zaśpiewa dla Państwa Michał Muszyński z klasy A trzy, a akompaniować mu będzie dobrze już Państwu znany Kacper Koźluk.
Długośmy na ten dzień czekali, z nadzieją niecierpliwą w duszy, kiedy bez słów towarzysz Stalin na mapie fajką strzałki ruszy, krzyk jeden pomknął wzdłuż granicy i zanim zmilkł, zagrzmiały działa. To bój z prędkością nawałnicy Armia Czerwona wyruszała. A co za historia nowa, w sumie nas pyta Europa, jak to to chłopcy Mołotowa, sojusznicy Ribbentropa, jak to to chłopcy Mołotowa i sojusznicy Ribbentropa. Zwycięstwie szlak ich serią znaczy, sztandar wolności okrył chwałą, głowami polskich posiadaczy brukują Ukrainę całą. Pada Podole w hołdach Wołyń, lud pieśnią wita ustrój nowy. Płoną majątki i kościoły i Chrystus z kulą w tyle głowy nad pole bitwy dłonie wzniosą. We wspólną pieśń oddech zapiera nieprzeliczone dzieci soso, niezwyciężony miot Hitlera, nieprzeliczone dzieci soso, niezwyciężony miot Hitlera. Już starty sław wersalski bękart, już wolny Żyd i Białorusin, już nigdy więcej polska ręka i do niczego nie przymusi. Nową im wolność głosi prawda, świat cały wieść obiega w lot, że jeden odtąd łączy sztandar, gwiazdę, sierp, Hakenkreuz i młot. Tych dni historia nie zapomni, gdy stary ląd w zdumieniu zastygł i święcić będą nam potomni po pierwszym września siedemnastym i święcić będą nam potomni po pierwszym siedemnastym.
Jak wspominał sam artysta, na genezę tego utworu złożyły się częste rozmowy z ludźmi, dla których druga wojna światowa była historią ich życia, granicą między życiem w Polsce a poza nią.
Historia w pigułce, niezwykle mocne i obrazowe metafory. Słowem, idealna ilustracja do lekcji w szkole.
Jednym z najtragiczniejszych ustaleń konferencji jałtańskiej w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było włączenie terenów Polski w radziecką strefę wpływów, co oznaczało de facto zmianę z okupacji nazistowskiej pod sowiecką.
Polacy? Chodzi tylko o to, żeby gdzieś w końcu mogli żyć.
Zapraszamy do wysłuchania utworu pod tytułem Jałta w wykonaniu Marcela Szabłowskiego z klasy A dwa oraz Jakuba Kurpińskiego z klasy B trzy przy akompaniamencie Michała Muszyńskiego.
Jak nowa rezydencja carów, służba swe obowiązki zna. Precz wysiedlono stąd Tatarów, gdzie na świat wyrok zapaść ma. Okna już widzą, słyszą ściany, jak kaszle nad cygarem lew, jak wózek popychany z kalekim demokratą w tle. Lecz nikt nie widzi i nie słyszy, co robi góral w krymską noc, gdy gestem wiernych towarzyszy wpaja swą legendarną moc. Nie miejcie żalu do Stalina, nie on się za tym wszystkim krył.
Przecież jego
to po to wina, że Roosevelt w Jałcie nie miał sił. Gdy się triumwirat wspólnie brał za świata historyczny kształt, wiadomo kto Cezara grał i tak rozumieć trzeba Jałtę.
Resztce cygara mdłym ogniku pływała lwa Albionu twarz. Nie rozmawiajmy o Bałtyku, po co w Europie tyle państw. Polacy, chodzi tylko o to, żeby gdzieś w końcu mogli żyć. Z tą Polską zawsze są kłopoty, kaleka troszczy się i drży. Lecz uspokaja ich gospodarz pożółkły dłonią, głaszcząc wąs. Mój kraj pomocną dłoń im poda, potem niech rządzą się jak chcą.
Nie miejcie żalu do Churchilla, nie on wszak za tym wszystkim stał. Wszak tylko po to był triumwirat, by Stalin dostał to, co chciał. Komu zależy na pokoju, ten zawsze cofnie się przed gwałtem. Wygra, kto się nie boi wojen i tak rozumieć trzeba Jałtę.
Ściana pałacu słuch napina, gdy do kaleki mówi lew.
Ja wierzę w szczerość słów Stalina, dba chyba o radziecką krew.
I potakuje mu kaleka niezłomny demokracji stróż. Stalin to ktoś na miarę wieku, oto mąż stanu, oto wódz.
Bo
Sojusz wielkich to nie zmowa, to przyszłość świata, wolność ład. Przy nimi słaby się uchowa i swoją część odbierze strat. Nie miejcie żalu do Roosevelta, pomyślcie, ile musiał znieść. Fajka niósł cygar i butelka, Churchill co miał sojusze gdzieś. Wszak się radziły trzy imperia nad granicami, co zatarte. W szczegółach zaś już siedział Beria i tak rozumieć trzeba Jałtę. Więc delegacje odleciały, ucichł na Krymie carski gród. Gdy na zachodzie działa grzmiały, transporty ludzi szły na wschód. Świat wolny święcił potem triumf, opustoszały nagle fronty. W kwiatach już prezydenta grób, a tam transporty i transporty. Czerwony świt się z nocy budzi, z woli wyborców odszedł Churchill, a tam transporty żywych ludzi, a tam obozy długiej śmierci. Nie miejcie więc do trójcy żalu, wyrok historii za nią stał. Dopracowany w każdym calu, każdy z nich bronił, co już miał. Mógł mylić się, zwiedziony chwilą, nie był Polakiem ani Bałtem. Tylko ofiary się nie mylą i tak rozumieć trzeba Jałtę. Tylko ofiary się nie mylą i tak rozumieć trzeba Jałtę.
Zabijcie mnie, ale nie zabijajcie ojczyzny. Jak w rozpaczy krzyczał Rejtan ze słynnego obrazu Jana Matejki. Ten utwór Kaczmarskiego oddaje wyższość, z jaką od wieków traktowali Polskę rosyjscy politycy.
Przesłanie utworu jest pełne goryczy, gdyż wielu z naszych rodaków podzielało opinię zaborców. To negatywne zdanie odrzucił wielki cesarz Bonaparte w słowach: Zostawcie to Polakom, dla nich nie ma nic niemożliwego.
W utworze pod tytułem Rejtan, czyli raport ambasadora, wystąpi dla Państwa Jakub Kurpiński z klasy B trzy przy akompaniamencie Kacpra Koźluka.
Wasze wieliczyctwo na wstępie spieszę donieść. Pakt podpisany i po naszej myśli brzmi. Zgodnie z układem wyłom w Litwie i koronie. Stał się dziś faktem, czemu nie zaprzeczy nikt. Muszę jednak wspomnieć o gorszącej scenie, której wspomnienie budzi we mnie żal i wstręt, zwłaszcza że miała ona miejsce w polskim Sejmie, gdy podpisanie paktów miało skończyć się. Niejaki Rejtan zresztą poseł z Nowogrodu, co w jakiś sposób jego krok tłumaczy mi, z szaleństwem w oczach wszedł ciągnął się na progu i nie chciał puścić posłów w uchylone drzwi. Koszulę z piersi zdarł zupełnie jak w teatrze, Polacy czuły naród dali nabrać się. Niektórzy w krzyk, że już nie mogą na to patrzeć, inni zdobyli się na litościwą łzę. Tyle hałasu trudno sobie wyobrazić. Zniesione ręce z głów powyrywany kłak. Ksiądz prymas siedział bokiem, nie widziałem twarzy. Ewidentnie nie było mu to wszystko w smak. Boniński zwracał to łajdak, jakich mało, dodawszy spraw polecam z czystym sercem go. Branicki twarz przy wszystkich dłońmi zakrył całą, Szczęsny i Potocki był zupełnie comme il faut. I tylko jeden szlachcic stary wyszedł z sali, przewrócił krzesło i rozsypał monet stos. A co dziwniejsze, jak mi później powiadali, to też Potocki, ale całkiem autre chose. Tak a propos jedna z dwóch dam mi przydzielonych z niesmakiem odwróciła się, wołając fu! Niech ekscelencja spojrzy, jaki owłosiony! Co było zresztą szczerą prawdą entre nous. Wszyscy krzyczeli, nie pojąłem ani słowa. Autorytetu władza im nie ma to za grosz. I bez gwarancji nadal dwór ten finansować. To może znaczyć dla nas zbyt wysoki koszt. Tuż obok loży dziewczyny tam zająłem miejsce. Szaleniec jakiś niezamożny, sądząc szatu, barwną sążkę w czapce wzniósł szablę w pięści. Zachodnich myśli wpływu niewątpliwy ślad. Tak przy okazji portret waszej wysokości tam wisi, gdzie powiesić poleciłem go. Lecz z zachowania tam obecnych można wnosić, że się nie cieszy wcale należytą czcią. Król, przykro mówić, też nie umiał się zachować. Choć nadal jest lojalny, mogę stwierdzić to. Wszystko, co mógł, to ręce do kieszeni schować. Kiedy ten minister Kołłątaj widził go, w tym zamieszaniu spadły pisma i układy. Zdrajcy krzyczano, do kogo trudno rzec. Polityk przecież w ogóle nie zna słowa zdrada. A politycznych obyczajów trzeba strzec. Skłócony naród, król niepewny szlachta dzika, sympatię zmienia wraz z nastrojem raz po raz. Rozgrywka z nimi to nie żadna polityka. To wychowanie dzieci prędzej en masse. Dlatego radzę nim ochłoną ze zdumienia. Tą drogą dalej iść nie grozi niczym to. Wygrać, co da się wygrać, rzecz nie bez znaczenia, zanim nastąpi europejski quiproquo.
Relacje międzyludzkie. To na nich głównie opiera się nasze życie. Znajomości, przyjaźnie są kruche jak lód. Wiadomo,